Wow, trochę mnie nie było i złożyły się na to głównie dwa czynniki. Po pierwsze, nie miałem aparatu, a po drugie, byłem chory. Dopadła mnie grypa i w sumie dalej trochę jestem chory. Ale okazuje się, że choroby mogą być nawet w minimalnym stopniu inspirujące. Mi na przykład udało się dowieść, że da się nie myć tydzień i da się nie umrzeć. Wow! Trochę się za wami stęskniłem, ludziska. Chociaż większości z was nie widziałem w ogóle na oczy, więc bardzo możliwe, że po prostu stęskniłem się za nagrywaniem, ale lepiej, jeżeli uwierzycie w tą pierwszą wersję.
I want a house built of old wood.
Pierwszym odkryciem tygodnia jest aparat Canon sześćset D. Fanggotten, aparat odkryłeś. Miałeś nam pokazywać w tym programie jakieś ekstra rzeczy, które będziemy mogli też z nich korzystać w ogóle i będziemy, nasze życie stanie się lepsze. To mój program, mogę tu wrzucić cokolwiek mi się podoba. A w tym tygodniu właśnie doszedł mi nowy aparat, tamten sprzedałem. To był Samsung N X trzysta, czyli taki bezlusterkowiec i to był naprawdę bardzo dobry aparat.
To jest naprawdę kawał dobrej kamery.
Miał naprawdę wiele pozytywnych cech. Po pierwsze, jakość filmów była, była bardzo dobra. Był dosyć kompaktowy, naprawdę bardzo przyjazny dla użytkownika, ale mimo wszystko postanowiłem zmienić system. Stwierdziłem, że Canon jest trochę bardziej przyszłościowy, znajdę do niego dużo więcej obiektywów i w dodatku nie są one aż takie drogie, bo można je bez problemu kupić, kupić gdzieś tam z drugiej ręki. No i ma coś, ten sześćset D ma coś, czego nie miał tamten Samsung. Ma obracany ekran, w który teraz się spojrzałem.
Wow.
I to jest tak mega, to jest tak mega ułatwiające sprawę. Wcześniej musiałem używać jakichś zwierciadeł, w ogóle jakiejś magii, musiałem nie wiadomo co, żeby w ogóle zobaczyć siebie i ustawić sobie dobry kadr. A teraz po prostu obracam sobie ekran i wszystko widzę. Oczywiście jakość obrazu nie musiała ulec jakiejś ogromnej zmianie, nawet nie, nie musi być dużo lepsza, ale sama wygoda pracy i kultura pracy jest dużo wyższa, a na tym mi zależało. Mimo że miałem grypę i miałem bardzo dużo wolnego czasu, no to wiadomo, mogłem wreszcie przetestować te wszystkie gry, na które miałem wcześniej ochotę i rypać w nie dziesięć godzin dziennie minimum. Ale okazało się, że jestem strasznie wybrednym pierdem i kurde, włączałem jakąś grę i wyłączałem ją po piętnastu sekundach, ale w końcu podczas robienia materiału na T V Gry, którego myślę, myślą przewodnią było bodajże e, grafika to nie wszystko, umieściłem tam Hotline Miami dwa.
I kurczę, to jest gra z tak bardzo oldschoolową grafiką, tak bardzo kiepską grafiką na pierwszy rzut oka przynajmniej, ale tak wciąga, jest tak absorbująca, że spędzałem w niej po trzy cztery godziny dziennie i grypałem, zabijałem wszystko, wszędzie lała się krew. I ona jest absorbująca, ale nie w taki sposób jak powiedzmy taki typowy R P G, gdzie no angażujecie się emocjonalnie. Tutaj po prostu siadacie i ta gra was wciąga, bo chcecie przejść poziom jak najszybciej, jak najbardziej brutalnie. Zresztą bardzo rzadko się zdarza, że uda wam się przejść tutaj jakąś planszę za pierwszym razem. Zazwyczaj musicie robić to trzydzieści razy i za każdym razem sprawia to przyjemność. I kurde, właśnie o to chodzi. Die Antwoord. I ich znałem już dużo wcześniej, kojarzyłem y, kilka ich kawałków i tak dalej, wiedziałem mniej więcej, jak wyglądają i już wcześniej wiedziałem, że to są totalne friki, ale coś mnie pokusiło i postanowiłem zainteresować się nimi głębiej, więc zacząłem słuchać ich muzyki, zacząłem oglądać ich teledyski, wszystko co z nimi związane, oglądać wywiady. Jakby tego było mało, Die Antwoord są z Afryki Południowej i są biali. Znacie kogokolwiek z Afryki Południowej? Ja znam Die Antwoord. Ninja i Yolandi mówią o swojej twórczości jako części zef. Co to jest? Ciężko to określić słowami, jest to swego rodzaju kontrkultura. Czym jest zef? Kurde, spójrzcie, co tworzy Die Antwoord, to jest zef. Przez zainteresowanie ich tematem, ich twórczością i ich osobami wpadłem także na krótkometrażówkę, w której mają role główne. I to jest najdziwniejsza krótkometrażówka, jaką ja kiedykolwiek widziałem na oczy. <coughs> Sorry. Jest to najdziwniejsza krótkometrażówka, jaką kiedykolwiek widziałem, ale jest też zajebista. Musicie ją zobaczyć.
Goeiemôre, Suid-Afrika.
Crack a brick in your teeth while you sleep. I'm old enough to bleed, I'm old enough to breed, I'm old enough to crack a brick in your teeth while you sleep.
O, Adam, jaki ty jesteś mądry, ty się tak znasz na biologii, ty znasz takie trudne słowa, które brzmią tak naukowo, na przykład hipertrofia, Adam, synteza protein, anabolizm, katabolizm. Adam, ty jesteś taki mądry... Ta, gówno. Błądząc gdzieś po ju- <clears throat> Błądząc gdzieś po YouTubach wpadłem na kanał, który nazywa się Neti Aneti. I jest to gość, który ma tak przeogromną wiedzę na tematy medyczne i zdrowotne, że to mi się w głowie nie mieści. I aż robi mi się smutno, kiedy go słucham, bo okazuje się, że rozumiem może dziesięć procent tego, co mówi, ale jest to chyba najbardziej wartościowe dziesięć procent, jakie możecie znaleźć na polskim YouTubie.
Gdybyśmy Dalej rozumieli wszystko w ten sposób, to moglibyśmy wysunąć taki błędny wniosek, że antybiotyki wzmacniają odporność, ponieważ działają bakteriobójczo. Zatem czosnek, dzikie oregano czy cebula, one działają bakteriostatycznie, nawet bakteriobójczo, ale nie wzmacniają odporności.
Na jego kanale dowiedzieć się możecie między innymi, co może powodować raka, jak z tym walczyć, poznacie tak zwane superfoods, zobaczycie obalanie różnych żywieniowych mitów i zabobonów. To jest prawdziwa skarbnica wiedzy. Nawet jeżeli nie zrozumiecie absolutnej większości, to i tak można dowiedzieć się naprawdę wartościowych i ciekawych rzeczy. Wyspa Tajemnic, czyli film z DiCaprio w roli głównej. To jest ten gość, który grał Titanica w Titanicu. Albo nie, bo Titanic to tak, nie wiem, coś pomyliłem. No nieważne, w każdym razie Wyspa Tajemnic to jest film, który zrobił mi taką wodę z mózgu i po prostu czułem się tak zagubiony, że to, to nie da się tego określić słowami. Fabuła filmu została osadzona pomiędzy pierwszą a drugą połową dwudziestego wieku i na wyspę, gdzie znajduje się szpital psychiatryczny pod specjalnym nadzorem, przypływa gościu, który jest, jest szeryfem federalnym. I nie zgadniecie co, zaczynają się dziać różne dziwne rzeczy i to tak dziwne, że w pewnym momencie już nie wiecie, kto jest kim, dlaczego i w ogóle, ale potem już wiecie dlaczego i, i wiecie, kto jest kim i nagle się okazuje, że aha, no tak, no to wtedy on jest tym, a tamten jest tym, no dobra, no łapie. A potem już nie wiecie nic, za chwilę znowu nie wiecie nic i po prostu ten film robi z was debili. I wbrew pozorom to ma wydźwięk jak najbardziej pozytywny, bo jest to naprawdę dobry film. To jest produkcja, po której będziecie się dużo zastanawiać, będziecie myśleć, co by było gdyby, będziecie musieli sobie trochę dopowiedzieć i, i to jest jak najbardziej okej. Mi takie produkcje bardzo pasują, więc jeżeli znacie jakieś inne, to koniecznie dajcie znać w komentarzach. To znaczy filmy podobne do tego, do tego, do tego. Grypa wyżarła mi połowę mózgu. No ale na dzisiaj niestety to już wszystko i to jest ostatni odcinek z miesięcznego cyklu e, pięciu odkryć tygodnia. Co prawda trochę mi się to rozjechało przez to właśnie, że byłem chory, potem nie miałem aparatu i milion innych spraw, ale myślę, że ten cykl będziemy, będę kontynuował. Zrobię sobie jakąś przerwę, powiedzmy dwu, trzytygodniową albo nawet miesięczną, zobaczymy. Bo z tego co zauważyłem, chyba wam się spodobało. Zresztą musicie mi napisać, co o tym myślicie. Ja mówiłem, że to jest taki cykl na próbę. Właśnie w tym celu obrałem sobie ten czas, czyli miesiąc. No i dodatkowo poprzedni odcinek miał naprawdę dużą oglądalność, a no nie ukrywajmy, też jest to spora motywacja. Także będzie mi bardzo miło, jeżeli ocenicie ten film, skomentujecie, wpadniecie także na mój fanpage. I jeszcze... Aha, aha, no tak, przecież zawsze muszę dawać jakieś dziwne, różne dziwne słowo, żeby się zorientować, kto obejrzał do końca. I potem wysyłacie różne dziwne, dziwne rzeczy i mam pięćset komentarzy pod jednym filmem.
Profit. Więc tym razem musicie musicie napisać musicie napisać wykałaczka.